W dzisiejszym odcinku zajmiemy się pokryciem dachu w technologii modułowej dachówki izi look. Przed przystąpieniem do prac dekarskich zapoznajmy się z produktem i jego charakterystyką. Stanowi to podstawę do pełnego sukcesu i satysfakcji z wykonanej pracy. Parametry techniczne w milimetrach. Charakterystyczne parametry blachy. Arkusze dwumodułowe, zadowalający efekt nawet dla najbardziej wymagających. Płaska forma. Niepowtarzalny efekt wizualny pokrycia. Zamek typu Z kompensuje naprężenia, zabezpiecza przed falowaniem, stanowi zaczep montażowy dla kolejnych arkuszy blachy. Easy Link. Specjalne wycięcie i profilowanie skrajnego przetłoczenia. Blaszki montażowe, system z ukrytym montażem, brak widocznych wkrętów na powierzchni blachy. Kolorystyka. Znamy parametry materiału, przystępujemy do montażu izi look. Do montażu izi look używamy niestandardowych łat czterdzieści na osiemdziesiąt milimetrów w następującym rozstawie. Od dolnej krawędzi łaty pierwszej do górnej krawędzi łaty drugiej czterysta milimetrów. Od górnej krawędzi łaty drugiej do górnej krawędzi łaty trzeciej trzysta pięćdziesiąt milimetrów. I ten wymiar powtarzamy do samej kalenicy. Montujemy obróbkę wentylacyjną. Pełni ona również funkcję startówki dla zamka typu Z. Dolną krawędź obróbki licujemy z krawędzią pasa nadrynnowego. Montujemy korytka spływowe wiatrownicy. Zwróćcie uwagę na budowę korytka. Jego górna płaszczyzna ma wymiar pięćdziesiąt milimetrów. Wsuwamy pod nią blachę, maskując w ten sposób jej cięte krawędzie. Do środka korytka spływowego wklejamy uszczelkę rozprężną. Wysokość uszczelki dobieramy w zależności od wysokości pokrycia. Montujemy górną część wiatrownicy. Jak widzicie, jest ona przystosowana do parametrów korytka. Górną krawędź wiatrownicy zaciskamy na krawędzi korytka, a mocowanie mechaniczne stosujemy w bocznej jej części. Ustawiamy pierwszy arkusz, zaczepiając go za listwę wentylacyjną i przykręcając do łat wkrętami, odginając blaszki montażowe. Sprawdzamy ustawienie blachy. Prawidłowo zamontowany arkusz powinien opierać się mniej więcej na połowie łaty. Ponieważ blachy montujemy schodkowo na mijankę, przystępujemy do montażu połówki, zaczepiając ją wzdłuż krawędzi wiatrownicy do zamontowanego wcześniej arkusza, a następnie przez odgięte blaszki dokręcamy do łaty. Bardzo ważna jest pozycja blaszki przed przykręceniem. W tym momencie musicie wyczuć sposób dokręcania. Blacha nie może po zamontowaniu być luźna, jak również nie może być przeciągnięta. Kontynuujemy pracę schodkowo do ułożenia całej połaci.
Przestrzegając wszystkich zaleceń montażowych, uzyskacie satysfakcjonujący i estetyczny efekt końcowy wykonanej pracy.